Chcesz więcej pieniędzy w swoim życiu? Zwróć uwagę na obfitość, która Cię otacza. Nie na obfitość finansową, bo jeżeli otwierasz portfel, a tam jest pusto, nie ma tam obfitości. Zwróć uwagę na obfitość, która Cię otacza, na obfitość, która jest na tej ziemi. Wiesz o tym, że pieniądze to jest energia i to wszystko, co nas otacza, to wszystko, co naokoło nas jest, to jest również energia. I jeżeli zaczynasz dostrzegać, jaki wszechświat jest bogaty, że wszędzie jest obfitość, wszędzie jest dostatek, ile jest liści na drzewach, ile jest trawie na zie- trawy na ziemi, ile jest słońca, ile jest wody, ile jest deszczu. Jeżeli ten deszcz wypada, to jest go bardzo dużo. Czyli cała planeta jest obfita we wszystko, obfita w energię, tak samo jak pieniądze to jest energia i pieniądze, jeżeli myślisz o obfitości, jeżeli dostrzegasz tą obfitość, to pieniądze nie masz tylko i wyłącznie dlatego, że sam ustawiłeś sobie blokadę w głowie, która nie pozwala tej obfitości wejść do, swoje, do twojego życia. Zrób taki test i zobacz efekt.